Endermologia LPG jest mechaniczną, bezinwazyjną stymulacją pobudzającą nasz mechanizm komórkowy. LPG oddziałuje w trzech wymiarach. Redukuje tkankę tłuszczową, wygładza cellulit i ujędrnia skórę. Zabieg dostosowany jest do indywidualnych potrzeb i wymagań skóry. Wszystko z dbałości o klienta i komfort podczas zabiegu. Z zabiegu LPG mogą korzystać mężczyźni, kobiety, jak również kobiety w ciąży, u których bardzo często pojawiają się obrzęki. Endermologia LPG Alliance dla twarzy w naturalny sposób pobudza odbudowę i produkcję odmładzających składników skóry. Tymi składnikami są kolagen, elastyna i kwas hialuronowy. Efekt, który uzyskujemy, to wygładzenie zmarszczek, rozświetlenie skóry oraz ujędrnienie. Kosmetyki LPG, które są dedykowane do naszych zabiegów, wzmacniają i utrwalają efekt na dłuższy czas.